Dzień dobry, nazywam się Tomasz Ostrowski i jestem przedstawicielem handlowym firmy Mobimed. Przedstawię Państwu dzisiaj jeden z naszych elektrycznych wózków inwalidzkich Airwheel H3T. Co wyróżnia go na tle innych wózków? Jest lekki, składany i wytrzymały dzięki zastosowaniu aluminiowej konstrukcji. Całkowita waga wózka wynosi około 30 kg. Składanie i rozkładanie tego wózka jest w pełni automatyczne. Wystarczy nacisnąć jeden przycisk, a całą pracę wykona za nas elektryczny siłownik. Po złożeniu wózka zajmuje on niewiele miejsca. Jest wielkości dużej walizki podróżnej, dzięki czemu mieści się do większości bagażników samochodowych. Dzięki niskiej wadze i kompaktowym wymiarom elektryczny wózek inwalidzki Airwheel H3T znakomicie sprawdzi się w roli wózka dojazdowego. Możemy zabrać go ze sobą na wczasy lub na wycieczkę. Przejdźmy teraz do parametrów technicznych tego wózka. Bateria litowo-jonowa o pojemności 20 Ah pozwala na przejechanie na jednym ładowaniu do 20 km. Należy jednak pamiętać, że zasięg wózka zależy od kilku czynników, m.in. od wagi użytkownika, ukształtowania terenu czy temperatury otoczenia. Bateria jest wymienna, dzięki czemu bardzo szybko możemy ją wyjąć z wózka, zabrać ze sobą i naładować. Gniazdo ładowania znajduje się na baterii obok włącznika. Czas ładowania całkowicie rozładowanej baterii wynosi około 10 godzin. Wózek posiada dwa silniki elektryczne o mocy 200 W każdy. Pozwala to na rozpędzenie go do prędkości 7 km na godzinę, co jest wystarczającą prędkością do dynamicznego przemieszczania się. Użytkownicy wózków często trafiają na różne bariery architektoniczne. Wózek Airwheel H3T jest w stanie pokonać niewielkie krawężniki oraz podjazdy do 20 stopni kąta nachylenia. Należy jednak pamiętać, że długotrwała jazda pod górkę może uszkodzić silniki lub baterie. Teraz parę słów o właściwościach jezdnych tego wózka. Wózek z przodu ma zamontowane pełne koła, które są skrętne. Dzięki temu możemy obrócić się w miejscu o 180 stopni. Ułatwia to manewrowanie w ciasnych pomieszczeniach. Z tyłu zamontowane mamy koła dętkowe, wyposażone w standardowy wentyl samochodowy. Dzięki temu nie ma problemu z ich pompowaniem.
Dość często otrzymujemy od Państwa pytanie dotyczące możliwości manualnego pchania wózka. Oczywiście jest to wykonalne. Wystarczy na silnikach przekręcić dwie wajchy, by przejść z trybu silnikowego na manualny. Wózek wtedy nie stawia żadnych oporów i w przypadku, gdy na przykład braknie nam prądu w baterii, możemy go swobodnie prowadzić. Analogicznie wygląda sytuacja z powrotem do elektrycznego trybu. Przekręcamy te wajchy i wózek z powrotem jedzie, wykorzystując moc swoich silników. Panel sterowania zamontowany przy podłokietniku jest prosty i czytelny w obsłudze. Z łatwością możemy go przełożyć z prawej strony na lewą, w zależności od potrzeb użytkownika. Wózek posiada również oświetlenie LEDowe z przodu, dzięki czemu widzimy całą przestrzeń przed nami. Należy jednak pamiętać, że jeśli chcemy poruszać się w porze nocnej, należy na oparciu zamocować sobie na przykład kamizelkę odblaskową, tak abyśmy byli dobrze widoczni dla innych użytkowników ruchu. Wielokrotnie pojawiały się pytania dotyczące dodatkowego sterowania dla opiekuna. Oczywiście jest taka możliwość. Wózek Airwheel H3T wyposażony jest w bezprzewodowy pilot, dzięki któremu użytkownik może sam sterować wózkiem lub może to robić jego opiekun. Jeśli ktoś woli korzystać ze swojego smartfona, Airwheel posiada dedykowaną aplikację dla swojego wózka, dzięki czemu możemy bardzo szybko swój własny telefon zamienić w pilot do sterowania wózkiem. Pilot i telefon łączą się z wózkiem dzięki wbudowanemu modułowi Bluetooth. Na koniec chciałbym powiedzieć w paru słowach o zasadach bezpiecznej eksploatacji wózka. Jest to sprzęt elektryczny. Nie zaleca się korzystania z niego podczas opadów deszczu lub śniegu. Jeżeli jednak przytrafi nam się jakaś taka sytuacja, gdy jedziemy wózkiem i złapie nas deszcz. Po przyjechaniu do domu należy wytrzeć wózek i w miarę możliwości go osuszyć. Pamiętajmy, aby nie trzymać wózka w zawilgoconych pomieszczeniach. Akumulator jest litowo-jonowy, wymaga więc regularnego ładowania. Jeżeli na przykład w sezonie zimowym nie korzystacie Państwo ze swojego wózka, przynajmniej raz na miesiąc należy podłączyć baterię do ładowania. Pamiętajmy, że regularne ładowanie i odpowiednia eksploatacja wydłużają żywotność baterii. Jeżeli często korzystamy z naszego wózka, pamiętajmy o sprawdzaniu ciśnienia w ogumieniu. Tylne koła są dętkowe. Jeśli będziemy sprawdzać regularnie ciśnienie powietrza, które powinno wynosić około 3,5 bara, zapobiegnie to uszkodzeniu dętek. Gdyby pojawiła się konieczność serwisowania wózka, z powodu awarii czy na przykład chęci wymiany jakiegoś elementu, prowadzimy centralny serwis dla wszystkich naszych sprzętów. Zachęcam do szczegółowego zapoznania się z opisywanym dzisiaj wózkiem na stronie www.mobimed.com.pl. Jest możliwość skorzystania z dwóch rodzajów dofinansowań na ten wózek: z Narodowego Funduszu Zdrowia i Aktywnego Samorządu.
Narodowy Fundusz Zdrowia przyznaje jednorazową dotację w kwocie 5000 zł do wózków elektrycznych, natomiast pfron, czyli aktywny samorząd, wymaga wpłacenia 10% wkładu własnego. Całą resztę pokrywają oni. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani zakupem tego wózka lub jego prezentacją, zapraszamy do kontaktu z naszą firmą. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.